Katarzynki!
Kochani, z czego słynie Toruń?
Toruńskich pierników!
Tam w Toruniu, w środku miasta, o czym zaraz się dowiecie, mistrz Bartłomiej robił ciasta słynne w kraju i na świecie. Czeladnika wspaniałego miał cukiernic Bogumiła, a robota tego chłopca sama w rękach się robiła.
Miał Bogumil ładną buzię, ale pustki miał w kieszeni. Bartłomieja córkę Rózię kochał. Z biedy jednak się nie żenił, aż się w lesie mu zdarzyło pszczole miodnej robotnicy pomóc. Zatem mu zdradziła bardzo, bardzo słodką tajemnicę.
Zdobył Bogumił nasz wesoły sławę toruńskiego grodu.
Gdy za radą mądrej pszczoły wnet do ciasta dodał miodu, odtąd do zero wziął życie wiedzie, morał zaraz tu wyłożę.
Gdy pomożesz komuś w biedzie, tobie także ktoś pomoże.
Bardzo słodkie, bardzo zdrowe są legendy piernikowe. Bardzo słodkie, bardzo zdrowe są legendy piernikowe.